Cześć, witajcie gorąco w kolejnym materiale i dzisiaj zapraszam Was na kosmetycznych ulubieńców lutego oraz troszeczkę kawałka stycznia końcówki, bo tam się pojawiło już troszeczkę takich inspiracji wiosennych. Będą tutaj kosmetyki, które na YouTubie zrobiły furorę. Troszkę się skusiłam i zakupiłam, ale będą też odkryte przeze mnie takie nowinki, nowości, także jeżeli jesteście zainteresowane, a jeżeli włączyłyście ten film, to myślę, że tak, to zapraszam. Może zacznijmy od Biglossy, bo ostatnio bardzo inspiruję się kosmetykami naturalnymi, one mi niesamowicie służą. I tutaj zobaczcie, Biglossy ma hasło bliżej natury. Strasznie spodobała mi się ta koncepcja, a kosmetyki, które są w tym pudełku, są po prostu niesamowite i obłędne. Naprawdę Biglossy, muszę powiedzieć, że z miesiąca na miesiąc jest coraz lepsze i tak jak początkowo miało super start, tak teraz wraca właśnie do tych ekstra początków, bo nie wiem, czy wiecie, był taki okres, gdzie Biglossy po prostu coraz gorsze pudełka miało, a teraz no dostosowują to do trendów, do potrzeb klientów, więc jak najbardziej fajne jest to pudełko bliżej natury. W tym pudełku znalazło się bardzo dużo fajnych produktów, ale chciałam Wam przede wszystkim polecić jeden, który zachwycił mnie niesamowicie i to jest vianek łagodzący tonik, mgiełka do twarzy z ekstraktem z owoców róży. To jest pełen produkt, przepiękny zapach, ekskluzywne moim zdaniem, takie przyjemne dla oka opakowanie i super taki tutaj dyfuzor, który bardzo dobrze nadaje tą mgiełkę, ponieważ niektóre, na przykład w Resibo, kocham te kosmetyki, ale akurat tam w toniku ten dyfuzor jest taki, że bardzo nierównomiernie, nie chcę powiedzieć tego słowa, to będzie brzydko, ale kolokwialnie mówiąc, sika. I po prostu ta mgiełka źle się rozprowadza. Tutaj tego problemu nie ma. I tak jak mówiłam, przepiękny zapach, rano, słuchajcie, wstaję, odświeżenie skóry i po prostu mam super przygotowaną twarz do nałożenia kremu i ona jest taka, ja nie wiem, jak wam to powiedzieć, to jest coś takiego, jakbym przemyła twarz zimną wodą, ale z niesamowitym zapachem. Super ekstra łagodzi tą skórę, taką zmęczoną po nocy, czyli po nocy powinniśmy być wypoczęci, ale wiecie, o co chodzi, rano wstajemy, to jeszcze jesteśmy tacy nie do życia.
Także on budzi do życia. Żeby nie przedłużać, to przejdźmy od razu wielkim krokiem do ulubieńców absolutnych. I to będą róże, to będzie róż, rozświetlacz oraz bronzer z Too Faced Sweet Peach Glow, to jest ta nowość, oraz błyszczyk, właściwie szminka La Creme z Too Faced albo La Creme i numerek to jest Spice Spice Baby. Słuchajcie, ja po prostu przepadłam, jeżeli chodzi o tą serię. Mam paletkę tą z Too Faced Peach Glow. Jestem zachwycona. Uwielbiam, codziennie się nią maluję, kocham. I pomyślałam sobie, dobra, jest reklama na YouTubie, ja sobie przetestuję, kupię. I o Boże, jakie to jest piękne. Nie dość, że po prostu opakowanie jest cudowne, nie dość, że zapach jest powalający, ale wiecie, często te kosmetyki, jeżeli są jakieś super ekstra opakowania i tak dalej i płacimy za to, to często produkt jest gorszej jakości. Tutaj wszystko idzie razem w parze, czyli produkt jest absolutnie cudowny, przepiękne daje rozświetlenie. Ten róż jest bardzo subtelny, będzie świetny na wiosnę. Rozświetlacz nadaje piękną taflę, nie ma on wiele jakichś takich drobin brokatowych, tylko daje właśnie tą taflę, czyli nie ma tutaj problemu, że będziemy świecić się jak bombka. No i jeżeli chodzi o ten bronzer, to ma on odcień co prawda ciepły, ale na twarzy moim zdaniem razem z tym ciepłym odcieniem różu i ciepłym odcieniem złota komponuje się dobrze. Mój po prostu duet, nawet nie duet, a trio ulubione w tym miesiącu i myślę, że na wiosnę z tą paletką to jest po prostu hit. Ale oprócz tych cudowności mamy również, tak jak wcześniej mówiłam, Too Faced La Creme, Spice Spice Baby, pomadkę, która ma wykończenie bardzo kremowe. Jest złudnie, przypomina mi te Chubby Sticky z Clinique'a, które kiedyś miałam. No i zapach, słuchajcie, ma ten produkt zapach jak ciastko z kremem i toffee. Dosłownie, dosłownie jest tak fantastyczny i cały czas ten zapach czuć. Macie ochotę oblizywać usta. Ja go mam właśnie na ustach. To jest taki kolor wypłukanego brązu. Bardzo naturalny na co dzień, myślę, będzie pasował wielu osobom, czy z jasną karnacją, czy z ciemną. Jest subtelny, jest delikatny i świetnie nawilża usta. Takie po prostu masełko o zabarwieniu lekko brązowym. I moim zdaniem no, Too Faced no, wygrywa tutaj z opakowaniami. Opakowanie piękne, metalowe, takie solidne, nie otworzy nam się w torebce. Tego nienawidzę właśnie w tańszych szminkach, że nie raz, nie dwa mi się otworzyły w torebce i powiem wam, że o Jezu, jaka byłam wściekła, bo wiecie, no potem to doczyścić nie jest prosto. Także pomadka taka.
Konsystencja super, opakowanie piękne, czego chcieć więcej. Naprawdę polecam tą serię, jest cudowna. Co prawda mamy już końcówkę karnawału, ale ja, słuchajcie, cały ten okres oszalałam na punkcie brokatów właśnie do paznokci. I ostatnio robiłyśmy z Martą taki tutorial walentynkowy, bardzo Wam się spodobał, jestem tak szczęśliwa, słuchajcie, bo chcemy robić różne serie, na przykład paznokcie pastelowe na wiosnę, dajcie znać, czy chcecie, no bo mówiliście, że chcecie, ale jeszcze napiszcie, żeby było już takie, wiecie, na 100% pewne. I już nie przedłużając, pokazuję Wam produkty, więc ostatnio zakochana byłam w takich kolorkach jak Semilaka, oczywiście hybrydach, Spicy Salsa, przepiękna czerwień, ognista, seksowna, romantyczna, nic dodać, nic ująć, mój naprawdę ulubieniec tych miesięcy na maksa. Następnie Midnight Samba, to jest kolorek taki różowo-czerwony, też bardzo mocno napigmentowany brokatem, też kolor naprawdę godny polecenia. A z takich bazowych kolorów różowych wybrałam Little Rosie, to jest 157. To jest bardzo ładny, pastelowy kolor różu, po prostu idealny będzie na wiosnę. A drugi to jest Classic Nude i ten róż, on jest już bardziej taki brudny, bardziej wpadający troszkę w beże, ale pasuje super z kolorami właśnie czerwonymi, różowymi połączonymi na paznokciach. I nowościami, które pojawiły się ostatnio u mnie w okresie karnawałowym, jest taki kolor Gold Disco. On ma bardzo, bardzo taki kolor złoty. To jest po prostu złoty, mocno mieniący się brokat, który świetnie będzie pasował do właśnie beżów na przykład. A drugi kolor to jest Glitter Indigo. I to jest taki, nie wiem jak mam to określić, bo on troszkę wpada w fiolet, troszkę wpada właśnie w granat. No jest po prostu taki dyskotekowy, neonowy trochę kolor, może nie. Ciężko mi jest go określić, to jest taki jeans mocno nasycony, brokatowy. I oprócz lakierów hybrydowych z Martą również robiłyśmy takie zdobienia jak na przykład Negative Space i potrzebowałyśmy takich produktów jak właśnie semi-arty. I to są żele bardzo gęste, które różnią się od hybryd tym, że właśnie łatwiej jest takim gęstym, mocno zbitym żelem coś wyrysować, coś namalować. I wówczas wzięłyśmy też właśnie 002 White, to jest taki biały, też czarny 001 oraz bardzo ciekawa sprawa i pokochałam to, szczególnie zimą, kiedy chciałam troszeczkę rozweselić te paznokcie, to jest Semi Flash i to jest metaliczny, piękny taki srebrny kolor, który nakłada się na hybrydę. To jest taki jakby pyłek, który potem zastyga pod wpływem nałożenia właśnie jeszcze warstwy topu i to wszystko przepięknie wygląda, także mega, mega sprawa i naprawdę serdecznie Wam polecam. No i coś, co kocham, absolutnie ubóstwiam, to firma YOPE. Wiecie dobrze, że tak jak mówię, tak już mówiłam wcześniej, cały czas o tym powtarzam, uwielbiam naturalne kosmetyki ostatnimi czasy i cały czas bardzo chętnie do nich wracam, bo one mi służą. A w opakowaniu znajdowały się takie oto kremy do rąk z YOPE. Nowość, piękny pudrowy róż, opakowanie. Ja zwracam uwagę, słuchajcie, na takie bzdury, ale no dla mnie oprócz tego, że produkt ma działać, to też powinien wyglądać, bo cieszy nasze oko i też nam się chce go używać. Także YOPE tutaj zawsze sprosta moim wymaganiom, bo te opakowania są fantastyczne. Co jeszcze chciałam powiedzieć o produkcie? No wiadomo, że jest on naturalny w 100%, bez olei mineralnych, parabenów, pegów, silikonów, sztucznych barwników, a zapachy są obłędne. Ja mam tak, zapach herbaty z miętą, imbir, drzewo sandałowe oraz szałwia, zielony kawior. Wszystkie mają 90% składników pochodzenia naturalnego. I konsystencja tych kremów jest świetna, ponieważ one super się wchłaniają i nie zostawiają takiej tłustej powłoki, która potem przeszkadza, nie wiem, w życiu, <laughs> tak, no bo w momencie, kiedy ja posmaruję godzinę temu krem, on nadal mi tłuści wszystko, no to mnie to denerwuje, a kiedy szybko się wchłania i pięknie nawilża dłonie, no to jest to debeściak. Także tutaj naprawdę na plus, plus piękny zapach, plus ekstra nawilżenie, od razu czujecie, że te dłonie są mocno nawilżone, a nie wiecie tak, a muszę dołożyć tego kremu za godzinę i znowu i znowu. Wystarczy dosłownie 2 razy dziennie go użyć i dłonie są w cudownym stanie. I słuchajcie, ostatni produkt, którego nie odkryłam nigdzie na YouTubie, ale kupiłam przypadkiem w Sephorze. Jest to puder z Lancôme, tak, z Lancôme, z Chanel oczywiście. Puder półtransparentny, puder sypki. I ja do utrwalania makijażu, słuchajcie, najbardziej lubię pudry sypkie. Już tyle razy próbowałam się przekonać do tych w kompakcie. Nie wiem dlaczego, no nie potrafię się do nich przekonać. Po prostu no nie, źle wyglądają u mnie na twarzy. Dajcie znać, dlaczego tak jest. Może cera sucha woli podkłady sypkie, pudry sypkie. Dajcie znać, od czego to oczywiście zależy. No jeżeli chodzi o ten puder, dlaczego jest moim ulubieńcem? Po pierwsze, ma ogromną pojemność. Po drugie, przepięknie pachnie. Po trzecie, utrwala makijaż naprawdę na długi czas i nie muszę co chwilę zerkać w lusterko, czy jest dobrze, bo naprawdę jest dobrze. Może on sprawdzać się również, jeżeli ktoś ma bardzo ładną cerę, po nałożeniu tylko kremu i przypudrowaniu tego, ponieważ on jest w różnych odcieniach i ma on delikatne zabarwienie, bardzo naturalne, ale w moim przypadku akurat ja muszę używać jakiegoś na przykład kremu BB i wtedy, żeby zagruntować cerę, doprowadzić ją do stanu, gdzie jest idealnie, wiecie, utrwalony ten makijaż, no to muszę nałożyć właśnie taką bardzo cienką warstwą, bardzo mało tego produktu wystarczy, żeby zmatowić cerę, żeby wyglądało na dobrze. No i co? I ogólnie no jedynym minusem jest cena, ale przepiękne opakowanie, super produkt, ekstra jakość i naprawdę serdecznie Wam polecam. Dostępny w Sephorze i tyle. Bardzo fajny produkt. Jak zwykle mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że przypadły Wam do gustu bądź zachęciły Was, zaciekawiły te produkty, które przedstawiłam. Dajcie znać, jacy są Wasi faworyci i standardowo napiszcie, jakie macie propozycje na kolejne filmy. Ja chętnie się zasugeruję. Buziaczki, do następnych filmów, pa pa!